No i tutaj nie mam. A była tu. Idę szukać dalej. Tu tylko ślady. Bandyty bostońskie wzięły, zajebały. Jak ja kurde nie lubię tego najsmutniejszego miasta w Wielkiej Brytanii. To jest kurwa straszne. Idziemy szukać następnej. Może którejś nie zajebali. A gdzie jestem? No byłem tutaj już parę razy. To jest ten kościółek. Tutaj nadal próbuję zrobić to najlepsze zdjęcie. I widocznie znowu trzeba będzie powiesić puszki. No bo nie ma. Tam miałem puszkę na tym płocie zieloną. Jest. Tam mamy puszkę. Jest na płocie, wisi na tym płocie tutaj. Zaraz tam wpadam, zgarniam. Proszę bardzo. Tej mi nikt nie zwinął. Można pobrać. Klej. Żeby komuś do głowy nie przyszło mnie oskarżać w komentarzach. Pucha do kieszeni. Jedna jest. Dwie puszki wzięły i znikły. Natomiast jedna została pobrana. Wynik powiedzmy zadowalający. Jest jeszcze jedna powieszona. Ciekawe, czy jest. Była powieszona. Jest. Nikt nie zajebał. Z tej może być dosyć ciekawy widok, bo na pewno złapię tak jak teraz trochę muru i zachody słońca. Także mam dwie z dwóch. Perfekcja. Lepiej niż statystyki mówią. Statystyki moje pokazywały, że trzydzieści procent to jest rewelacyjny wynik. A, w, tak na, a tutaj, kurde, w najsmutniejszym mieście świata i nie najładniejszym, przyznajemy. Przepraszam bardzo, obraziłbym świat. W najsmutniejszym mieście na wyspie zwanej Wielką Brytanią. To jest taki, taki ląd na zachodnim skraju Europy. Dobra, zabieram puszkę, która tutaj jest. O.
A my widzimy się na uroczystym otwarciu. Hello! Ciemnia uruchomiona. Znaczy jaśnia czerwona. A ja rozbieram puszki. Jak zwykle uroczyste otwarcie. Bez werbli tym razem. No tak jak myślałem, trochę muru się złapało, trochę tego kościoła i trochę zachodu. Nie jest źle, zobaczymy za chwilę po skanowaniu. Może być ciekawy obrazek. A teraz ten zielony puszek z płotu, który miałby być na wschody i za drzewem. Powiem szczerze, ja tu niewiele widzę, a wy? Dwa ciekawe zdjęcia, za chwilę wywołuję. Dwa ciekawe zdjęcia, no więc dwa kciuki, jakby się dało. I trzymajcie się. Czekajcie cierpliwie na nowy film.
Piosenkę usłyszałaś? Czy słuchałaś uważnie? Litery, słowa, zdania, sens i treść niepoważne. O czym była piosenka, o czym opowiadała? Może i sensu nie miała, lecz nie po to powstała. Gdyby Bóg chciał, aby każdy tekst miał sens i moc, nigdy by nie dopuścił, by powstało disco polo.